Witam moi kochani. Dużo do opowiedzenia, co wcale nie oznacza, że film będzie jakiś bardzo długi, bo obejmie bardzo długi czas, blisko miesiąc, od morza do morza, przez Wdzydze, czyli od Karwieńskich Błot aż do Gąsek, w których jestem teraz, przez Wdzydze, a więc taki trójkąt od wschodniego do środkowego wybrzeża, przez rejon, piękny rejon Tucholi. Dotarłem, aczkolwiek nie bez przygód. Uszkodziłem przednie koło. Uszkodziłem na tyle poważnie, że no, wydawało się, że mogę nie dojechać. Była sobota, kiedy to się wydarzyło, po południu, więc zakup czegokolwiek był raczej nierealny. Na szczęście po drodze znalazłem pana handlarza starociami, który sprzedał mi koło. Koło za 20 zł razem z oponą i dętką. Ja już wyrwałem z niego środek, czyli nie ma już szprych i piasty. Zrobiłem to, co najłatwiejsze. A teraz muszę tą obręcz połączyć z moją piastą. Tutaj nie da się wymienić po prostu koła. Taka operacja kosztowałaby ponad 1000 zł i po prostu trwałaby pewnie kilka dni. Więc obręcz uwolniłem. Zaraz zdejmę oponę, wysypię nyple i muszę dokonać małżeństwa tej obręczy z moją piastą. Nigdy nie zaplatałem koła. A czy się uda, dowiecie się na końcu filmu. Witam na kanale Wyprawa na koniec życia. Od lat w drodze pokazuję Wam, jak to jest żyć we współczesnych czasach, we współczesnym świecie, w środku Europy, jak nomada. Moi drodzy, zachęcam Was, byście zrobili wszystko, co algorytmy YouTube'a lubią najbardziej. A jeśli ktoś z Was uważa, że to, co robię, jest tego warte, jest pożyteczne i zechciałby mnie wesprzeć, to odpowiednie linki znajdziecie w opisie filmu. Dziękuję. Witam moi drodzy. Dziś czwartek, który sierpnia? Nie wiem, 29 chyba. Kończy się w każdym razie sierpień. Witam Was z Wdzydz. Wdzydzów. Wdzydz. Z nad jeziora Wdzydze Was witam. Dziś ostatni dzień pobytu tutaj. Właśnie się pakuję do wyjścia. Harmonijka.
Słuchawki, telefony i oczywiście, no co, jest, skoro jestem nad jeziorem, to kajaki. Jestem sam, bo z Iną wiele nas łączy, ale dzieli nas to, że ona chodzi, a ja nie. Więc poszła sobie na spacer, a ja biorę kajak. Umówiliśmy się, że jeżeli zajdzie gdzieś daleko i nie będzie się chciało wracać, to da mi sygnał i ja podpłynę po nią kajakiem. A póki co zabrałem harmonikę, zabieram telefony i jadę w Szuwary trochę pohałasować. To będzie chyba pierwsze ujęcie filmu z cyklu Dziennik Niecodzienny po długiej przerwie, więc będzie mocno chronologicznie skakane chyba. Ale tak będzie w mojej ocenie ciekawiej. Dlatego zaczynamy niejako chyba w środku, ponieważ film obejmie czas od wyjazdu z Karwieńskiego Błota po spotkaniu z Dominiką, aż do dojazdu do Koszalino-Gąsek, w których powinienem być za jakieś 2-3 dni. A więc film będzie obejmował bardzo szeroki zakres czasu i będzie skakany chronologicznie, ale będę starał się Was prowadzić przez to moim gadaniem, tak żebyście się nie pogubili. A teraz jadę dmuchać w harmonikę, bo...
Błąd pierwszy to jest ćwiczenie nieregularne, lub inaczej nieregularne ćwiczenie.
Czyli dyscyplina. Dyscyplina to ja lubię najbardziej.
Karwieńskie Błoto. Jakoś tak połowa sierpnia. To tam przede mną to Dominika zmierza raźnym krokiem w kierunku Karwi, skąd odjedzie do Gdyni, a z Gdyni do domu, do Katowic. Tak, całe moje gadanie dogrywane jest właściwie już post factum. Tutaj po wyjeździe Dominiki jeszcze ostatnie pranie, przygotowania do wyjazdu i następnego dnia opuszczę Karwieńskie Błoto i ja również. No to ruszam, moi kochani. Najpierw Dębki, Białogóra, no i kierunek na Łebę, choć do samej Łeby chyba nie zamierzam dojechać. To właśnie tu miała powstać i zaczęła powstawać pierwsza elektrownia atomowa w Polsce. Oczywiście nigdy nie powstała i nigdy nie dała ani jednego kilowata energii z atomu, ale jest to jak do tej pory jedyne miejsce, gdzie choćby rozpoczęto tą budowę. Tutaj zbudowano całkiem sporo. Cały ten brzeg i widać to na kamerze zjazdy, to dawna wieś Kartoszyno, która została wysiedlona, zlikwidowana. Dziś jest tam wielka strefa ekonomiczna, prywatne firmy, ale są tam też ślady po mocno zaawansowanej budowie elektrowni atomowej. No i powstała elektrownia wodna, która miała współpracować z tą elektrownią atomową, miała zasilać instalacje chłodzenia i tak dalej, bo przekonano się o tym na przykład w Fukushimie, że elektrownia atomowa bez źródła prądu z zewnątrz no nie może działać. No więc wybudowano elektrownię wodną, która działa. Działa i produkuje prąd, a jest częścią elektrowni atomowej Żarnowiec, na terenie, która miała powstać na terenie dawnej wsi Kartoszyno. To ta elektrownia wodna, jedyny artefakt, jaki pozostał po planach budowy elektrowni atomowej w Żarnowcu. Jest to prawdziwa elektrownia, daje prawdziwy prąd, no i służy Polakom i Polsce, mimo to, że elektrownia atomowa nie powstała.
Wieża widokowa z windą. Nie mogłem odpuścić takiej okazji. Wyjechałem na górę. Nie myślałem, że będę dzisiaj coś jeszcze nagrywał. No ale jest coś w tych drzewach urzekającego.
Dzień dobry. Trochę za długo pospałem na tej pięknej, wykoszonej łące. Dochodzi 8, a od 10 ma zacząć padać. I ma padać dosyć intensywnie do popołudnia. Plan jest taki, żeby zdążyć do Lęborka i się gdzieś schować. Zobaczymy.
A w Lęborku pada deszcz wciąż i wciąż. Siedzę tu od 9:00, jest już godzina Prawie 15, więc prawie 6 godzin, bateria naładowana. A ja siedzę, skoro tyle przesiedziałem, to naprawdę nie chce mi się wszystkiego zabezpieczać, chować i jechać moknąć. A prognoza mówi, że to jeszcze tylko pół godzinki, godzinkę i ma wyjść słońce. I wtedy pojadę zobaczyć jeszcze raz Frombork, Lębork, przepraszam, Lębork. Wjadę sobie do centrum, przejechałem tak tylko z grubsza, więc wjadę sobie do centrum. A jest tam kawałek zamku krzyżackiego, taki walący się młyn nad rzeką Łeba widziałem. W ogóle w Lęborku jestem chyba po raz pierwszy. Więc pojeżdżę tam, a potem do zmroku, może trochę po zmroku, będę jechał w kierunku jeziora Wdzydze. Gdyby nie ten deszcz, to wieczorem bym tam był, 70 km. Ale myślę, że dojadę jutro. Na razie czekam, aż przestanie padać. No to Lębork przyspieszamy razy dwa i jedziemy przez Lębork. Kochani, bardzo przyjemne miasto. Nigdy chyba nie byłem. Zamek krzyżacki, ruiny, mury, wieże, baszty. Naprawdę, naprawdę ładne miasto. Dla miłośników filmów z kierownicy proponuję krótką przejażdżkę przy muzyce. To naprawdę nie będzie długo, wytrzymajcie.
No nadal nie wygląda to za dobrze. Strach opuścić ten Lębork. Jeszcze chwilę poczekam. Czy takie fioletowe coś to są wrzosy? Patrzcie, ile tego tu jest. A tam jest pas lotniska bazy lotnictwa morskiego. Może by tak zostać tu na noc? Może jakiś samolot będzie latał? Noc na lotnisku, ale głównie to atakują tutaj komary, nie samoloty. Dwa widziałem wcześniej, kiedy jechałem. O, patrzcie, ile komarów. Są tu bagna. Piękne wrzosowisko, ale trzeba być schowanym. Przenocowałem spokojnie, ale rano wygonił mnie patrol żołnierzy, który stwierdził, że nie mogę tam być. Rano. Jeszcze są. Przez te kilka miesięcy spowszedniały mi, ale właśnie uświadamiam sobie, że to ostatnie momenty, kiedy można jeszcze na nie popatrzeć w tym roku. Lada dzień odlecą bociany.
To też przypomina mi, że lato powoli będzie się kończyć. To już czas takiego cichego dostatku. Już nie słychać jakoś intensywnie krzyczących ptaków, rechoczących żab. Raczej panuje cisza. Ciepło, dostatnio, wszędzie owoce, ale przed nami ten inny, wcale nie gorszy, ale o wiele bardziej wymagający, trudniejszy czas. Jesień. Kto wie, czy to nie ostatnie bociany, jakie widzę w tym roku. W miejscowości Pieski. No i dotarłem nad Wdzydzę, co już wiecie, bo chronologia w tym filmie jest nieco złamana. Jak widzicie, filmowanie nawet pięknych obiektów, wiosłując, jest dosyć trudne. Piękny zachód słońca, chyba pierwszy z pięciu, jaki obejrzałem nad Wdzydzami. No to wróciłem nad morze. I nie jest jakieś specjalnie spokojne. Mój ulubiony zimowy deptak wygląda troszkę inaczej. Pierwszy etap jest naprawdę prosty. Wszystko, co trzeba umieć, to liczyć do 4.
Jest nadzieja, moi drodzy. Koło wygląda jak koło. Kręci się jak koło. Jakąś... Oczywiście one wszystkie są jeszcze luźne. No, centrowanie koła na drodze jest moją specjalnością. Co prawda nigdy ze stanu kompletnej destrukcji, ale wielokrotnie prostowałem koło na drodze. Oczywiście robi się to najlepiej przy rowerze, ponieważ do roweru łatwo jakiś wskaźnik, użyć klocków jako wskaźników, ale to już za chwilę. Teraz zrobię sobie kawę. Całość procedury, wliczywszy rozplątanie tamtego starego koła, ze 3 godziny do tego miejsca. No moi kochani, chyba się udało. Jestem strasznie zgrzany. O, rower stoi na wszystkich kołach i prawdopodobnie ma hamulec z przodu, ale to jeszcze nie było sprawdzane. Muszę się przejechać. Czy to wszystko? Nie, jeszcze nie. Myślę, że jeszcze jutro będę musiał grzebać przy rowerze. Chciałem jeszcze uporządkować kwestię tyłu, tam hamulce są do zrobienia. Nie chciałbym za bardzo eksploatować przedniego hamulca, bo to przez hamowanie jednym kołem głównie niszczą się te obręcze. Więc dobrze byłoby, jakby ta siła hamowania była rozłożona na 3 koła. Jutro zajmę się tym. No wiem, że czeka mnie dokupienie paru szprych. Założyłem wszystkie stare, ale niektóre są mocno zmęczone, więc będą pękać prawdopodobnie. Ale to już w Koszalinie chyba przed festiwalem. Myślę, że zrobię zakupy. A teraz co? Umyję się trochę i próbuję zajechać do sklepu. Zobaczymy, czy się uda. A Wam chyba mówię już do widzenia. Kończmy ten film. Zacznijmy nowy, wrześniowy już, powakacyjny czas.
Dźwięk. Dźwięk w tym filmie jest znacznie gorszy niż w poprzednich. Nawet ja to dostrzegam, choć jestem bardzo nieczuły na wszelkiego rodzaju komplikacje techniczne, ale aplikacja CapCut wsadziła usuwanie szumów z dźwięku do wersji Pro. A na wersję Pro póki co mnie nie stać, moi kochani, więc nie czyściłem nad morzem, na molo dźwięku wiatru, który do tej pory wytłumiałem elektronicznie. Kochani, czas podziękować. Podziękować wszystkim ludziom, których spotkałem w tej długiej trasie, którzy mnie karmili, wspomagali jak mogli, raczyli długimi rozmowami. Dziękuję Wam. Dziękuję i zachęcam wszystkich do zrobienia tego, co algorytmy lubią najbardziej, czyli lajka, komentarzu, no i oczywiście do zajrzenia do linków pod filmem. Dobranoc.